Hej, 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 hej! Siema wszystkim, tu kamruz, witam was w kolejnym odcinku serii zagrajmy w Hearthstone. League of Explorers, ostatnie skrzydło, Heroic. Zobaczmy, co nas czeka z tymi bossami. A więc, Skelesaurus Hex będzie mieć dodatkową randomową kartę za zero many. My nie dostajemy żadnej, auć. Eee, stalowy Sentinel powoduje, że obrywa za jeden i jego miniony obrywają tylko za jeden, co jest cholernie bolesne. Tie. Ar Arch-Thief e, rafaam. Okej. Daje randomową kartę do jego łapy. E, Unstable Portal tylko za zero. A tutaj? No tutaj nie wiemy. Jest nieśmiertelny przez ten czas, kiedy jest naładowany, więc prawdopodobnie przyzywa mocne stwory. Nie, myślę, że zaczniemy od Archiefa i zagramy tym dekiem co ostatnio. Pomysł brzmi jak plan. Czemu by nie? Myślę, że czemu by nie. E, po prostu on teraz będzie mógł zagrać praktycznie stwora co turę. Oczywiście wiele zależy od R N G, może zagrać jakieś chujowe i będzie mieć pokaźną ilość kart, jeśli chodzi o late game. Więc trzeba go zajebać, zanim będzie mógł cokolwiek zrobić.
I like your deck. I think I will take it.
Explorer, we've got a spare deck. Use this one.
Spoko, spoko, zamierzam.
What wonderful cards!
The light shall bring victory.
Nie wiem, Wispa sobie zostawię. Bo mogę. Niech będzie, zostawię sobie Wispa. Teoretycznie mamy play na pierwszą turę. Mamy na drugą, mamy na trzecią, mamy na czwartą. Aktualnie to jest bardzo dobry play na czwartą turę. No i to jest właściwie niesprawiedliwość przeciwnego deku. Najgorsze jest to, że nie mamy za wiele do powiedzenia w tym przypadku. Kurewsko chujowe karty. Nie wezmę chyba to, bo ma najlepsze staty, po prostu nie będę healować się. Rzucę jakieś rare karty, albo w sumie jakieś chujowe rare karty. Proszę. Okej, przynajmniej będę mieć wymianę.
By the light.
Oczywiście taką. Zużyjemy broń, mamy kolejną. Rzadki spear. Dobra, podchodzą mu chujowe karty, cieszymy się z tego powodu. Ale tak kurewsko chujowe karty podchodzą.
No ticket, eh?
By the light.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. A my rzucamy dobre karty. Co prawda będzie nas mocno ranić, ale mamy dobre staty, więc...
Squire, attend me.
To jest bolesne.
Ready, sir.
To jest bardzo bolesne. A.
No ticket, eh?
Zapomniałem.
No cóż, za darmo oberwiemy za czternaście. On się wymieni z jednym. On chyba nie dobrał żadnej karty w tym momencie. Tak, on nie może dobrać więcej kart, dobrze. Au. Dobra. Skarab, okej. Będę mógł wystawić od razu kartę zatrzymany. Shadow Form. Eee, Saboteur jest dobry. Przyszłościowo Saboteur jest dobry. On teraz nie będzie mógł wyrzucić e, żadnej karty. Znaczy on nie ma żadnej karty już, co nie? On nie będzie mógł wystawić żadnej karty. Nie będzie mógł zdobyć, ponieważ, no wiecie... O Boże, on ma monetkę. O.
Reinforcements be here!
Dobra. Znaczy, zapomniałem, że on ma ten, że on ma coin, ale plan był taki, że on nie będzie mógł dobrać żadnej karty i żadnej wystawić. I na samej turze zagramy Sabotura, żeby nie mógł właściwie nic wystawić. E, dobra, Entomb sobie zostawimy na potem. Discover a Spell, niech będzie. To nie jest dobre. To w żadnym przypadku nie jest dobra karta. Mógłbym rzec, że to jest bardzo zła karta. Dobra, trudno.
Shall we put a kink in their plans?
On musi użyć Unstable Portal, więc ten typek będzie bardzo dobry. On nie ma wyboru, on musi. Będzie mieć tylko dwie many. Oj, serio? Serio? O, dobra. <laughs> Podeszło.
By the light.
Zrobimy tak. Zrobimy tak. Zrobimy tak. I nie wiem co dalej. W następnej turze albo Entomb, albo Kraken. Zobaczymy.
Minions, servants, soldiers of the cold dark, obey the call
Entomb. Zdecydowanie Entomb.
Uzad.
Dobierzmy najpierw kartę. Forgotten Torch. To brzmi jak plan.
To brzmi jak plan, ale w sumie czy chcę ją zabijać? Myślę, że nie. Myślę, że mogę nie chcieć jej zabijać. Bo on w, na, w swoim deku nie ma żadnych dopaków, chyba że z Unstable Portalem doleci. A nie wyleciał. I my go zabijamy. Dobra, udało się, moi drodzy. Udało się wygrać. O mój Boże, wyobraźcie sobie, żeby nagle ta karta nas zabiła, nie? Ale na szczęście nie. Wisp. Jej. Jej.
By the light!
By the light! No i udało się, moi drodzy. W sumie krótki odcinek wyszedł.
Your deck is garbage. Time to use my own.
Wyszło bardzo łatwo. Znaczy, Unstable Portalem nie za dobrze wychodziły. Wiecie co, z ciekawości zajrzę tutaj. Zagramy sobie może takim Warlockiem. Albo Dragon Warriorem, bo ma ładne tempo jak ostatnio. Dobra, zagramy. Jedną e, rundkę dla rekonesansu. I zobaczymy, co dalej. Żeby odcinek nie był za krótki, co nie, jeżeli nam się nie uda wygrać, to trudno, jak się nam uda wygrać, to będziemy mieli dwóch bossów w jednym odcinku. Bo tak siedem minut nagrania trochę mi smutno wrzucać.
Rafaam, the Supreme Archaeologist!
<laughs>
Behold the full power of the staff!
Tak, tak, whatever.
Victory or death!
Bardziej mnie interesuje, co ty będziesz wyrzucać na pole gry. Może jeśli były to sobie takie sobie miniony, a teraz może być ciężej. Uwaga.
I am invincible! I wield the power of the Titans!
Cieszę się.
Rafaam's invulnerable while the staff charges.
To wiem.
When it's done, we'll have a window to fight back, but we'll have to handle the creature it summons.
Easy, easy. Dobra, pas, pierwsza tura. Pytanie, co to będzie wyrzucać?
We're searching the museum for useful things. Just call if you need one.
A, mamy artefakty. Ale nie za darmo. I tak wezmę.
It says, drink me, but we found it in Naxxramas, so no one's wanted to try.
Hmm. A portal? Znaczy, artefakty warto brać, są zajebiste. O mój Boże! Znaczy, jak to dobrze, że nie ustawiłem broni.
The staff's nearly at its peak. Be ready.
I tam be ready.
Blood and plunder!
Blood and plunder.
<laughs> Power overwhelming!
Pytanie, co przyzwie, jeżeli pojedynczego miniona, to to nie jest problem.
The power of the tide will consume you.
Nie jest problem. Nie ma na charge'u, jest okej.
Ancient curse.
Overloaded! Now's your chance!
Ja wiem, ja wiem. Ale mam zamiar się wystawić przez ten czas.
Born to be wild.
Jakby nie patrzeć. I mam zamiar pozbierać yy, paczuszki, bo jednak te paczuszki są dobre.
The magic of a mad mage made manifest.
Hmm. Zadaj dziesięć obrażeń we wszystkie postacie.
I am invincible! You will never defeat me!
The staff is charging again. We'll have another opportunity in a moment.
Spoko, spoko.
Ghosts of Karazhan haunt this locket.
Zabawna karta.
My work is paramount. Leave me alone.
Dobra, zróbmy tak.
I will not be trifled with.
Wszystkie jego karty kosztują pięć many. Raczej mogę mieć wyjebane.
The staff is nearly ready. Set up.
Dobierzmy kartę.
A piece of Lothar's armor remained intact after your scrap.
Nie za bardzo wiem, co chcę użyć. Niech będzie tak. Właśnie musiałem teraz. Ale...
Pain speak to me.
The Maker.
Stop distracting me!
Zrobię coś takiego. Na następnej turze dobierzemy dużo kart.
Power overwhelming!
Użyjmy tego, dobierzemy du-, dużo kart. Z Exita rozwalimy to, co jest tutaj.
Finally free! Your reward will be a quick death.
Hmm. Zinar. W sumie on miał dobre te życzenie. Miał całkiem dobre, on nie może przeżyć tego.
His shields are down. Go for it!
Jakbym miał okazję, jakbym miał możliwość. Dobra, najpierw rozjebiemy was tak. Uwaga. Tylko nie bij jego w twarz, nie zależy mi na tym. Dobra. Okej, execute. Myślę, że zagramy sobie tak.
I hate snakes.
Nie jest to takie złe. Nie jest to takie złe. Znaczy na pewno byłoby, no nie wiem, lepsze, gdybym użył tego na jakimś
The shield's up again.
The damned stand ready.
Be careful.
bossie, ale wciąż. Bargl? Okej. Uuu. No właśnie, życzenie. Ale i tak nie może tego zagrać.
Mógłbym wystawić doktora Booma i to by było wystarczająco dużo. Z drugiej strony mógłbym go po prostu zabić.
Black.
To nie jest też złym pomysłem. Artefakty są spoko, ale... Ale, ale. Podoba mi się ta walka z bossem, jest zabawna. Ło, Twisting Nether. I to jest problem, bardzo duży.
The staff is nearly ready. Set up.
Seda, łatwo ci powiedzieć.
A sacred artifact of my people. Drink it quickly.
Eee, cztery many. Znaczy, okej. Nie teraz, ale okej. Doktor Boom myślę, że będzie dobry do obrony przeciwko, nie wiem, temu. Flame Strike. Dobra, tak długo jak on oberwie przynajmniej za trzy. Dwa. Wow. Is this a joke? Ja będę mieć jedną manę, dostanę cztery. Dobra, to brzmi jak plan. Dobierzmy sobie karty. Niech poleci Nefarien. I zdaliśmy dwa razy Tile Sweep, chujowe. Dobra, dostaniemy cztery many.
I wield the
Zrobimy tak. I zrobimy tak. I mamy ustawiony stół, bardzo ładnie, co mnie cieszy. Eee, stworzony przez Bargle. Chyba wyjebane. Nie najgorsze karty, ale chyba wyjebane. Powinien się wymienić. Curse of the Rafaam. No cóż. Co by się nie działo, robimy to.
Found this in the molten core. Major Domo used it to pick his teeth.
Znaczy, nie wiem, zrobię tak.
death to the
Zrobię tak. Zrobię tak, żeby się podleczyć. Bo mogę. Heal się przyda. Skoro atakuje w twarz. O, teraz zmienił zdanie. Mhm. Belcher, nie ma problemu. Ta walka nie jest taka trudna.
Elements I like.
Te artefakty są przejebane.
Totems I love. The staff is nearly ready. Set up.
A, zauważyłem. Zdążyłem zauważyć.
games begin.
Czy pierw zrobię tak.
This was in a box marked "Do not open." So, yeah, good luck.
Sześć obrażeń we wszystko, nie dzięki.
For the Life Binder. For the Dragon Queen.
Bum. Mógłbym wymienić wszystko na następnym portale, ale nie widzę sensu. Mam dobre karty, dobra. Mamy stół. Let's do it.
No stupid! Truck make use!
Ze wszystkich tych bossów, których przyzywał, jest najsłabszy. Bo jakby nie patrzeć, inne karty dawały mu coś do łapy. Jakiś dobór czy coś. A to? Nie mogę nic zagrać. Ojej, jaka tragedia, no.
W sumie,
For the Dragon Queen!
jak teraz sobie tak myślę, to powinienem zacząć go atakować, co nie?
Funny, <laughs> this was still in my pocket.
Zrobię wpierw tak.
I guess you can borrow it.
Hmm. Discover Minion i... O. Dobra, wiecie co, jebać. Źle to zrobiłem. Ale... Czemu ty przeżyłeś? Chwila, jak to działa? Czy... Fuck you. Jak to działa? To nie powinno tak działać. Ice Hole co turę? Niech będzie. Nie brzmi źle. Brzmi jak plan. No się zaraz przewinie chyba.
I have collected artifacts from hundreds of worlds.
Au. Aktualnie to boli. Ale aktualnie, nie wiem. Zrobię tak. Bo mogę. Brawl. Hop, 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 hop. Pa, ba. Wystawimy ciebie. Wystawimy ciebie. Zabijemy ciebie. Zrobimy to tak. Mm. Oberwę za dużo. Nie jest to jakaś tragedia.
The stand is nearly ready. Set up.
Dobiorę kartę.
Catch. But don't tell Brann. He loves this pipe.
Nie będę mu dawać teraz tej many, ok? To znaczy pół tego spela. Ta karta daje nam spela. Każdemu z nas. Nie będę teraz dawać.
None may steal our...
O mój Boże, nie, nie zrobiłeś tego. Nie zrobiłeś tego. Naprawdę. Nie zrobiłeś tego. Wow. Bagiety już jadą. Eee, dał mi taunta. Moim taunt minionom. Super. Czy jest szansa, że ja go przewinę, nie?
Oh yeah, we got a ton of these left over. Finish him!
Co? Już więcej nie ma niczego? Serio, już więcej nic nie ma? Oh. Co ja mam zrobić?
Chyba tego nie wygram. Czy zrobię tak? Serio to mi nie daje plus sześć do ataku? Nie, nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Ja nie wierzę w to, naprawdę. Mind control, nie. O mój Boże. No cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Już mam pomysł na deck przeciwko temu gościowi. Do kolejnego odcinka. Pa, pa.